Słuchajcie, za chwilę wam pokażę ciekawostkę, jak można sobie skonfigurować BMK w salonie BMW w Niemczech. Szok. Ja pierwszy raz widzę, żeby BMK miała podgrzewane zewnętrzne klamki. Tam dmucha ciepło spod klamek. Nie wiem, czy w każdej tak jest, czy może jestem niedoinformowany. Już wam pokazuję. Słuchajcie, widzieliście kiedyś takie listwy E39 w BMC? To jest BMW E39 z 2003 roku, tak?
Tak.
No, 2000, końcówka 2003, ostatnie zejście, tak mówię, nie? Ale zobaczcie, jakie tapicerki fajne, ale te listwy fajne. Tutaj macie, kurde, pakiet drwala przechodzący w elegancki pakiet. No kurde. I to jest oryginał. I są podgrzewane?
Tak.
Patrzcie.
Ono dmucha powietrzem, kurwa.
Jeszcze... Klamki są tak samo podgrzewane, mówi kolega tutaj. Także...
Zewnętrzne, nie? Dmucha ciepłym powietrzem.
Zewnętrzne?
Zewnętrzne, tak. Idź sobie zobacz. Zamknij drzwi i włóż rękę pod ten.
Zewnętrzne klapki. No, ale jaja. Ty, faktycznie. Klamki są podgrzewane nawet w tej BMC. I w briefie jest wszystko zaznaczone, bo gość mi tu mówił, że wszystko to jest udokumentowane. Gość sobie taką BMK zamówił w takim właśnie, no tak chciał, że tu by było drewno, a tu żeby było czarne. Ja pierniczę.